Cześć, witam Was wszystkich. Był tutaj drobny problem, chyba najgorszy moment dla osoby, która występuje na scenie, ponieważ powiedziano mi, że nie ma mojej prezentacji, ale już jest i mam nadzieję, że będzie działała. Jeżeli chodzi o administrację publiczną, to takie wyjaśnienie, to we Francji pracuje się od dziewiątej do siedemnastej, dlatego te godziny są trochę inne. Ale nie będę Wam zabierała czasu, ponieważ mam jedynie osiemnaście minut, a Wy jesteście tutaj po informacje, wartościowe e, informacje, dlatego będę zaczynała moją prezentację. Czyli dziś będę Wam mówiła o świetnym miejscu, które stworzył Facebook na biznes. Ale czy potraficie dobrze wykorzystać to miejsce? Jak wiecie, Facebook ostatnio puszcza różne bomby, że tak powiem, jeżeli chodzi o zasięgi, jeżeli chodzi o jego politykę, ale to miejsce jeszcze daje pewną swobodę rozwoju biznesu. I dlaczego Facebook? Dlaczego ciągle mówimy o tym Facebooku? Zobrazuję Wam to na podstawie tego zdjęcia. Facebook jest takim dwustukilogramowym gorylem, takim umięśnionym, jakby to powiedzieć, przewodnikiem stada. Nie jest nim Instagram, nie jest Twitter, mimo że Instagram bardzo się ostatnio rozwija, a w każdym razie nie jest nim Snapchat, ale nadal jest nim właśnie Facebook. Organiczne zasięgi niestety na Facebooku zaczynają być powoli martwe. Facebook rzuca nam ciągle te kłody pod nogi i na dzień dzisiejszy, na dzisiaj te zasięgi wynoszą dwa, góra trzy procent, czyli jeżeli jesteście w sali wypełnionej setką ludzi, to jedynie dwie, trzy osoby zobaczą czy usłyszą was, czyli jest to bardzo mało, a tak jak mówię, od kilku dni krążą wiadomości po internecie, że Facebook całkowicie obetnie nam zasięgi, że wasi fani, osoby lubiące was fanpage, zupełnie nie zobaczą już waszych organicznych zasięgów, zobaczą posty znajomych, posty rodziny i posty sponsorowane, ale już nie organiczne z Facebooka. Dlatego tym jednym świetnym, jeszcze dobrze funkcjonującym miejscem, które na dzień dzisiejszy, jak powtarzam, jeszcze całkowicie nie obcina zasięgów, są grupy na Facebooku, ponieważ tam wszystko nadal rozgrywa się. Tam są zasięgi, tam budowana jest społeczność, tam jeszcze można działać organicznie. I grupy na Facebooku jest to najszybsze narzędzie do budowania społeczności wokół waszego, wokół biznesu ogólnie. Są blogi oczywiście, są strony biznesowe, landing page, ale najszybciej rozwiniecie waszą społeczność właśnie w grupie na Facebooku.
I przykładem może tu być grupa Marty Krasnodębskiej, Hakerki Sukcesu. Grupa ta na dzień dzisiejszy ma około siedemnastu tysięcy członków. Ja ten screenshot robiłam trochę wcześniej. Marta założyła ją w styczniu dwa tysiące siedemnastego roku, czyli raptem dziesięć dziewięć miesięcy temu. I dzisiaj ta grupa jest bardzo aktywna, niesamowicie zaangażowana. Marta cały, znaczy praktycznie cały swój biznes bazuje właśnie na tej grupie. Tam ona działa, tam promuje, tam nawet pobiera informacje, na, które pozwalają rozwinąć jej biznes, które pozwalają tworzyć produkty. Więc praktycznie cały biznes bazuje ona na tej swojej grupie. Jakie są rodzaje grup? Grupy można tworzyć wokół jakiegoś celu osobistego lub za-, zawodowego. Tutaj na przykład celem tym jest bycie fit, yy, zdrowe życie. Inne grupy to grupy, które edukują, które dają jakieś informacje związane z określoną dziedziną działania, z określoną tematyką. Grupy mogą być tworzone wokół również jakiejś pasji, jakiegoś hobby. Mogą być również tworzone wokół jas-, jakiegoś miejsca. Tutaj na przykład jest to lotnisko Chopina. Mogą to być również grupy tworzone wokół jakiejś idei. Tutaj ideą na przykład jest to, że wywalamy jakieś swoje brudy w grupie, jeżeli jesteśmy niezadowoleni, rzucamy, możemy tam rzucać sobie mięsem i to publikować w tej grupie. Są również grupy, tak jak grupa, którą tutaj widzicie, naszego organizatora, organizatora tego wydarzenia, tej konferencji, która również edukuje, która informuje w tematach biznesu, marketingu, mediów społecznościowych. Można tworzyć również grupy wokół jakiegoś produktu i to jest ciekawa rzecz. Tutaj mamy Thermomix i jest po prostu, są setki grup tworzone wokół tego właśnie produktu, gdzie ludzie wymieniają się przepisami, wymieniają się informacjami związanymi z tym, jak używać tego właśnie produktu. I to jest ciekawa sprawa dla Was jako biznesu, jeżeli chodzi o tworzenie grup. A co łączy grupy? Czyli sumując to, co mówiłam, grupy skupiają ludzi, którzy zainteresowani są jakąś wspólną tematyką, wspólnym celem, dziedziną życia, celem zawodowym czy celem osobistym. I grupy można porównać do sali wypełnionej twoimi idealnymi klientami. Czyli jest to niesamowite miejsce dla biznesu, dla każdego biznesu. Oczywiście istnieją grupy, które są tworzone dla y, tworzenia, y, kreowania jakiejś społeczności, które coś właśnie łączy, jakaś tematyka i ta grupa sobie sama działa, a ktoś tam jest jej administratorem, ją nadzoruje. Ale jeżeli tworzycie grupy biznesowe dla twojego biznesu, to już jest trochę inna sprawa. I ta grupa daje wam właśnie takie idealne miejsce wypełnione waszymi klientami, idealnymi klientami.
I dlaczego grupa? Czyli raz jeszcze podsumowując. Po pierwsze, jest to szybkie budowanie społeczności. Dzięki grupom, dzięki bliższym relacjom z klientami w takiej grupie właśnie o wiele szybciej budujemy tą społeczność wokół własnej, własnej marki, własnej działalności, własnego produktu. A te bliższe relacje związane są z tym, że wy jesteście w grupie, macie te relacje bezpośrednie z klientami, nie są to relacje e-mailowe, nie są to relacje jakieś przez formularze kontaktu, tylko macie tych ludzi bezpośrednio przed sobą, a oni was. Są to lepsze zasięgi. No oczywiście, jeżeli Facebook teraz obcina całkowicie zasięgi na fanpage'ach, na profilach osobistych, to w grupach jeszcze na dziś, dzień dzisiejszy macie te świetne zasięgi. Tam jeżeli coś publikujecie, to grupa te posty wasze widzi. Łatwiejsza komunikacja, czyli tak jak wcześniej mówiłam, nie ma tutaj maila, nie ma jakichś formularzy kontaktowych, nie trzeba czekać na odpowiedź od, od firmy czy od klienta. W tym momencie ta komunikacja jest luźna, jest swobodna, tworzona jest ona, znaczy komunikacja dzieje się w formie, powiedzmy, czatu. To jest tak jak czat bezpośredni z drugą osobą. I badanie rynku. Jeżeli tworzycie grupę dla własnego biznesu, produktu, wokół jakiejś idei związanej z waszym biznesem, to w tym momencie w grupie macie wszystkie wiadomości, które pozwalają wam zbadać rynek, które pozwalają wam rozwinąć biznes, tworzyć produkty. W grupie bowiem ludzie zadają pytania, sięgają po informacje, przedstawiają, jakie, z czym mają problemy, przedstawiają swoje marzenia, swoje cele i to pozwala już wam, daje wam informacje, dzięki którym właśnie, właśnie możecie rozwijać wasze produkty i rozwijać ogólnie biznes. I taka krótka historia mojej grupy, bowiem ja miałam kilka grup, mam nadal grupy, ale ta grupa była moją największą, najbardziej znaną, aktywną, zaangażowaną grupę, grupą. Stworzyłam ją w marcu dwa tysiące piętnastego roku i osiągnęła ona w dwa tysiące siedemnastym roku ponad dwadzieścia siedem tysięcy członków. Tutaj tego screenshota ja zrobiłam troszeczkę później, ponieważ wcześniej w ogóle nie myślałam o tym. I ja tą grupę zamknęłam w czerwcu dwa tysiące siedemnastego roku. Jak mówię, była to grupa ogromnie zaangażowana, ogromnie aktywna, bardzo duża. Grupa ta przyciągała wielkie, powiedzmy, osobistości bardzo znanych ludzi ze świata biznesu, marketingu, mediów społecznościowych. W tej grupie znajdowało się kilka nawet osób występujących tutaj na I Love Marketing.
Więc y, naprawdę ta grupa była aktywna i, i popularna na, w polskim internecie. Społeczność była y, również bardzo, była świetna po prostu. Ale w dwa tysiące siedemnastym roku, w czerwcu, postanowiłam zamknąć tą grupę. Dlaczego to zrobiłam? Ponieważ była źle budowana i o tym właśnie teraz szybko postaram się Wam opowiedzieć. Bowiem grupy można tworzyć. Jest to prosta rzecz. Klikacie na przycisk utwórz grupę, grupa zostaje utworzona. Możecie tam powrzucać kilka rzeczy, coś tam napisać, jakiś post opublikować, ale to nie będzie dobrze budowana grupa. Jak więc dobrze tworzyć grupę? Po pierwsze, trzeba wyznaczyć sobie cel grupy, a celem grupy nie jest promocja mojego biznesu czy sprzedaż moich produktów. Cel grupy musi być czymś większym, czymś szerszym. Musicie pomyśleć, jaką wartość dacie swojej grupie. Tak jak mówiła kilka minut temu Magda, najważniejsze jest myślenie o członkach tej grupy, o tym drugim człowieku i o dawaniu właśnie wartości tej grupie. Do grupy dołączajcie odpowiednich ludzi. Facebook aktualnie daje nam możliwość tworzenia ankiet. Jeżeli ktoś chce dołączyć do grupy, to ma możliwość wypełnienia trzech pytań, które wy sami ustalacie jako administratorzy grupy. No oczywiście zawsze do końca nie wiadomo, czy będzie to odpowiednia osoba, no ale już te pytania dają nam możliwość jakiejś tam pierwszej selekcji. Można oczywiście sprawdzać również profile, jeżeli osoba zajmująca się tą grupą ma czas i mogłaby to zrobić. Ile czasu możecie poświęcić grupie? Ponieważ w grupie trzeba być aktywnym, trzeba tam zaglądać każdego dnia przynajmniej przez piętnaście dwadzieścia minut, czyli to również trzeba wziąć pod uwagę. Oraz tak jak mówiłam, jaką wartość wasz biznes, wasza firma da grupie i w jakiej postaci, w jakiej formie to zrobicie. Czyli to wszystko trzeba na początku już wziąć pod uwagę, a nie tworzyć grupy, tak jak widzę, bardzo wiele grup biznesowych, marketingowych jest tworzonych od tak, no bo widzieli, widziały te osoby, że inni tworzyli grupy, więc oni też założyli, ale dalej nie wiedzą za bardzo, co z tym robić. I budowanie zaangażowania w grupie. Jako że ja jestem osobą bardzo praktyczną i lubię użyteczne informacje, to od razu Wam przedstawię, jak ja na moim przykładzie tworzę, buduję zaangażowanie w moich grupach. Po pierwsze, tworzymy cykle tematyczne. Wiem, że to jest banalne, bardzo wiele osób w grupach tworzy takie cykle tematyczne, ale to działa. To działa, ponieważ ludzie są pobudzani do tego, żeby coś napisać, żeby odpowiedzieć. Oczywiście te cykle tematyczne e, trzeba przemyśleć w związku z tematyką, jaką mm, proponujecie w waszej grupie, więc muszą one być z tym powiązane. Możecie to robić każdego dnia. Na początku istnienia grupy najlepiej robić to co drugi dzień albo dwa razy w tygodniu, jeżeli ludzie, członkowie grupy nie są jeszcze zbyt aktywni.
Następnie Facebook Live'y. Na Facebooku świetnie działa, tak jak to też było mówione na tej konferencji, świetnie działa forma wideo, a Facebook Live'y jeszcze lepiej. Z drugiej strony, jeżeli tworzycie takie Facebook Live'y, jesteście bezpośrednio na żywo z waszymi potencjalnymi klientami. Oni was widzą, oni mają, nie mają tego obrazu abstrakcyjnego biznesu, tylko widzą człowieka z krwi i kości, z którym mogą pogadać, któremu mogą zadać pytania i on na nie możliwe, że odpowie. Dlatego to zbliża również, e, powoduje nawiązanie bliższych kontaktów. Grupa ma być priorytetem waszego, waszej firmie. Czyli nie jest to jakieś takie dodatkowe narzędzie, które tak jak inne platformy kupujecie, płacicie za nie i tam gdzieś wykorzystujecie jako coś dodatkowego do waszego biznesu, które pomoże wam go troszeczkę rozwinąć. Nie, grupa jest waszym priorytetem. Grupa jest w strategii waszego biznesu, jest na równi z tworzeniem produktów, właśnie z tworzeniem tej strategii w waszym biznesie, bowiem tworzycie tutaj społeczność, a bez społeczności wasza firma nie istnieje, produkty nie sprzedają się, dlatego musi ona być waszym priorytetem. Musi, musicie ją stawać na, stawiać na równi z innymi ważnymi elementami w biznesie. Bycie częścią czegoś większego. I to też Magda mówiła wcześniej. Ludzie dołączają do grupy, ponieważ chcą stanowić część czegoś większego. Oni dołączają do grupy nie dla was, nie dla waszego biznesu, dla waszych produktów, oni dołączają dla siebie do tej grupy, bo oni czegoś szukają w tej grupie dla siebie, a nie dla was. I o tym trzeba myśleć. No i z drugiej strony człowiek lubi być w grupach, w klanach. Jeżeli jest odrzucony z jakiejś grupy, no to źle się czuje, jest w depresji, dlatego jest to taki istotny punkt. Kolejna rzecz, daj członkom grupy, dajcie członkom grupy poczucie własnej wartości. I znowu wspomnę tu o Pawle Tkaczyku, wszyscy wspominają o nim, ale on był w mojej grupie i właśnie powiedział to raz, że dlatego moja grupa jest tak aktywna i tak dobrze działa, ponieważ ja daję poczucie wartości moim członkom. I jak ja to robiłam? Ludzie sami wnosili coś do mojej grupy. Dawałam im tą wolną rękę, żeby sami pomagali innym, wnosili jakąś wartość dla innych. Czyli na przykład e, tworzyłam cykle regularne Facebook Live'ów, gdzie raz ja występowałam, a raz występował jakiś członek grupy, który przedstawiał temat związany z tematyką mojej grupy, który przedstawiał coś, co pomagało innym członkom tej grupy w rozwoju biznesowym. I niech się chwalą. Pozwólcie ludziom chwalić się w grupach. Niech opowiadają o swoich sukcesach, to motywuje innych, to podbudowuje również te osoby, które chwalą się nimi.
I to, co jest najważniejsze i o czym słyszałam, że parę osób mówiło tutaj e, dzisiaj i wczoraj, to dawanie wartości, dawanie jakości. To nie liczby. Ja miałam ponad dwadzieścia siedem tysięcy członków w mojej grupie i co z tego, jeżeli na koncie w banku nie było żadnych rezultatów. Jeżeli ta grupa nie czuła się może tak, jak powinna, nie była budowana tak, jak powinna, tam byli nieodpowiedni ludzie w tej grupie. Tak wiele osób myśli o tym, że sukces przekładany jest w cyferki. Im więcej mamy cyferek na, w statystykach, im więcej mamy fanów na Facebooku, im więcej mamy fanów na, obserwujących na Instagramie, yy, tym lepszy, większy mamy sukces i nie myśli się, wiele osób nie myśli o dawaniu wartości, a to jest najważniejsze. Ważna jest jakość i najważniejsza jest wartość, którą dajecie ludziom. Bowiem jeżeli dbacie o ludzi, to oni odwdzięczą wam się przez to z nawiązką. I dziękuję bardzo. Jeżeli możecie, chcecie się ze mną skontaktować, tutaj są dane. Dziękuję.
Urszula Phelep.